Właśnie przyjechałyśmy z Kasią do Netto. Już jest późno, bo jest po 20. No ale wiecie, jak to jest. Kobieta zajęta to niestety wieczorami jeździ do sklepu. Czy wy też tak macie? Właśnie tu są butelki. Zaraz Kasia przyjdzie wózkiem, włożymy nasze buteleczki i jedziemy na zakupy. O, chodź Kasia. O, w ogóle deszcz zaczął padać. Szybko wam pokażę, cóż takiego kupiłam w Netto dzisiaj z moją Kasią. Ojej, chciałam wam też pokazać, ile zapłaciłam, ale 30... Jeju. Szczerze mówiąc, to nie wiem ile. 42 euro. 42 euro. Salami dla Paula. Kupiłam, słuchajcie, takie coś. Kawapcici to się nazywa. Pewnie jakoś inaczej się wymawia. Tutaj piasek dla kota, kiełbaski, szynkę z pieprzem i bez. Tutaj takie chleb tostowy dla dzieci, mięso mielone, jakiś bio, ponoć dobre, buterkezę na zapiekanki, jajka. Były, słuchajcie, jajka 30% tańsze, ale tylko do jutra. Słuchajcie, 10 jaj, tuż to by zjadł.
Jutro je zje. Dzisiaj wszystkie zjesz?
Lody. No właśnie, dlatego nie wzięłam ich. Lody Kasia sobie wzięła. Dla Kici oczywiście przysmak. No i do makaronu, bo będziemy właśnie z tym mięsem robić ten bolognese. Tu mleko dla dzieci, chlebek. A gdzie jest ta passata? A, no właśnie, jeszcze tutaj. Jeszcze tutaj taki sos passata rustica, ogóreczki z miodem, takie korniszony. Tutaj Kasia wzięła coś dla siebie. I co tu jeszcze jest? A, i Coca-Cola <laughs> mix. Tak. No i to było wszystko. A, przepraszam, masełko się schowało. Jeszcze masło.
Krową.
Tak, i to by było wszystko. Zakupy. A teraz lecimy do domu. Muszę wam pokazać. O, już się tak zrobiło. Tak się już zrobiło. O, możecie tam zobaczyć na tą górę.
Na kamerze wygląda jasno.
Wygląda tak, ale pada w ogóle deszcz. Także dzisiaj coś deszczowo na wieczór się zrobiło. Dzisiaj jestem w Reutlingen na rynku. No i pokażę wam, coś takiego tutaj się znajduje. A rynek dość spory. Zaraz zresztą zobaczycie. W ogóle tu są jakieś korale, bursztyny. Nie, korale bardziej.
To przejdziemy się tą stroną. Tutaj coś słodkiego. A, naleśniki tutaj są. Zaraz mówię, o, ta bluzeczka jest fajna. 28 euro. No taka nawet, ale cena wysoka. Jeszcze z takim pisiorkiem. Ale to jest chyba plastik. A, to jest moda italiańska. 19 euro. Wiecie co, ja byłam tam we Włoszech i takie bluzeczki były naprawdę tanie, po 8 euro. Także tutaj drożej. Ale muszę stwierdzić, że niektóre są fajne. Moda włoska. A jaka sukienka. Tu spodnie po 20 euro. A tu takie koszulki po 20 euro też. Z takimi dużymi motywami. Tu co? Jakieś patelnie. Ale tu idziemy zobaczyć. Spodnie. Tu skarpetki. Te skarpetki chyba są w tym samym miejscu, co już kiedyś były. Tak mi się wydaje. Tu sery są. Z gór sery. Tutaj jakieś torby. Torebki. Zobaczymy torebki. Torebka z taką małą torebeczką. Ale ceny tu nie widzę. Nie ma ceny. Bezcenne. A tu już na przykład są 30 euro. 30 euro takie torebki. Są jeszcze jakieś takie większe. Duża torebka jeszcze ma takie uszka. Paski.
Tak.
Potem tak. Kole. O.
Schöne Muster.
O, tu taka torebka. Nawet fajna, powiedziałabym.
Tylko w środku ma tylko jedną kieszonkę. Tutaj do krojenia różne rzeczy pan demonstruje. Tam są znowu torebki, o tu są po 15 euro. To już kiedyś też wam pokazywałam te torebki, ale jeszcze raz zobaczymy. Na przykład mi się podoba takie coś w stylu jakby nerka to jest. No powiedziałabym, że nawet fajna, chociaż ta bardziej. Ma jeszcze tutaj dodatkową kieszonkę. No ta bardziej. Tylko pasek.
Hallo, guten Tag.
Halo, guten Tag.
Nur 15 Euro bitte, wenn es steht auch 30.
Ja, ja, ich kann sehen, ja. Danke schön. 15 euro kosztuje, tylko różowa to niekoniecznie, chyba bym wzięła bardziej taką jasną. No i 15 Sonderangebot euro. A tu jest moda włoska. Takie jasne spodnie z materiału. Na dole ma ściągacz. Ściągacz mają. Bluzka delikatna. Też włoska moda. Ta bluzeczka mi się nawet podoba, zobaczcie. Tak ona wygląda, jest taka delikatna. Pod spodem jest taka właśnie, o, taki ma inny materiał. Znaczy ten sam materiał, tylko właśnie tak, taki jakby wachlarz. Fajnie wygląda. A to zobaczcie, jaka zieleń. Do tego taki wisiorek. Zieleń ładna. Te spodnie takie dość ciekawe. Materiał taki jakby len. Podobają mi się na pewno te guziczki. Szeroka nogawka. Dość ciekawe. Jaki kapelusik. Modelka ma kapelusik. Teraz są w ogóle takie modne, takie wdzianka. No i to kosztuje po 30 euro. 30 euro bluzka, 30 euro spodnie. Także bluzka niecałe 30 euro i spodnie tak samo. Dość drogo, ale pani powiedziała, że wiskoza, czuć zresztą, dobry materiał. No to by się opłacało kupić. Jeszcze tutaj takie są sukienki, a to mi się podoba. Też włoskie.
Tylko właśnie tak głupio, że tu nie ma ceny, ale to mi się podoba. Jest naprawdę bardzo, bardzo fajne. Zobaczcie. A 20 euro to kosztuje. Bardzo fajne. O, to mi się podoba. Albo ta sukienka też jest ładna. Też mi się podoba ta sukienka. W ogóle oni mają bardzo fajne. Jak byłam wtedy we Włoszech, były takie fajne sukienusie. Tak, tutaj są 20 euro sukienki. No, taka, zobaczcie, też krótka, na plażę, ekstra. O, a tu jest coś takiego, też ekstra. No muszę wam powiedzieć, że te ubrania tutaj u tej pani, te włoskie, no dobry materiał miały i jeżeli byście chcieli kupić, to faktycznie można tutaj przyjść i zakupić bardzo fajny materiał, także i pani zresztą powiedziała, że prała ileś razy i nic się z tym materiałem nie działo. Właśnie wracam do domu. Wiecie co, brzydka pogoda, pada, a ja na lodach znowu. Ups, jakiś ptak coś tam zrobił. W każdym bądź razie najlepsze lody. No szkoda, że wy tutaj gdzieś w pobliżu nie mieszkacie, bo byście mogli spróbować, bo te lody są naprawdę pierwsza, pierwsza klasa. Takich lodów to ja dawno nie jadłam. Takiego smaku dobrego. No chyba, że jak byłam dzieckiem, no to jeszcze pamiętam. Takie gałkowe lody też były. Świetne. I smak tej wanilii był nieziemski, niezapomniany. No i zobaczcie, mamy już środę. Środa w Niemczech na mokro. Pada. Dobrze, że nie pada tak mocno jak innego dnia, co z wami szłam tutaj. Byłam cała, cała przemoczona. I wtedy po prostu musiałam się co chwilę chować. Tak skakałam z jednego daszka na drugi daszek, bo jak zwykle parasolki brak. I teraz też nie mam parasolki. Na szczęście pada tylko lekko, więc jak dojdę do domu, to nie będę aż tak mokra jak wtedy. Co no te osoby, co nie widziały, to możecie zajrzeć. Tam jest jeden taki właśnie vlog nagrany przeze mnie, jak biegnę i po prostu na końcu już jestem tak zmoczona, że kapie woda z moich włosów.
Ktoś się mnie pytał, czy posadziłam niecierpki. No i muszę wam powiedzieć, że jeszcze nie posadziłam, bo na razie się zajęłam na balkonach posadzeniem kwiatków. Także pelargonie mam posadzone, a teraz jeszcze niecierpki zostały. Niecierpki muszę posadzić z kolei przed domem. Także dzisiaj pewnie tego nie zrobię, bo pada. I dopiero będę mogła jutro to zrobić. Podoba mi się w Niemczech to, że jednak za każdym razem samochody się zatrzymują. Nie musicie się prosić, tylko po prostu tylko podchodzicie do pasów, do przejścia dla pieszych. Od razu samochód się zatrzymuje, jesteście przepuszczani. Także to jest bardzo fajne właśnie, że nie musicie wymuszać tego zatrzymywania, tylko spokojnie możecie przejść. Ogólnie to muszę wam powiedzieć, że tam, gdzie kupowałam lody, pan się mnie spytał, czy jestem z Ukrainy albo z Rosji, ale potem powiedział, że jemu ten cały, nie sklep, tylko tą kawiarnię lodową, tą lodziarnię w środku remontowała firma z Polski i że jego żona jest właśnie też z Polski. Także fajnie, że takie miejsce, gdzie są tak pyszne lody, między innymi prowadzi osoba z Polski. Także to jest bardzo miłe się dowiedzieć o czymś takim. Teraz już mam niezbyt daleko, także jeszcze kawałek przede mną. Teraz idę pod takimi liśćmi, pod drzewami, pod gałęziami i troszkę mniej pada. Także tutaj idzie się fajnie. A w ogóle to zobaczcie. Ktoś tu ma takie schody. Szczerze mówiąc, to bym się <clears throat> bała po takich schodach tam tuptać. Nie wiem, czy widzicie dobrze. Tam w takich krzaczorach schody. O, a tutaj wam pokażę ścieżka. Ścieżka terapii. O, tu jest ścieżka terapii i zawsze w tą ścieżkę tam idę. <laughs> Tam sobie chodzę. Naprawdę bardzo fajnie tam jest. Bardzo fajnie. Zobaczcie, jak dzisiaj to wygląda. W taki pochmurny dzień. Jak wyglądają te chmury.
Ktoś mi powiedział, czy powiedział, napisał pod którymś tam z filmików, że cały czas to samo. Ale takie jest życie, wiecie? Czy żyjecie w Niemczech, w Polsce, gdziekolwiek byście żyli, to każdy z nas wiedzie zwyczajne życie. I takie zwyczajne, niezwyczajne życie to jest właśnie tak, jak ja tutaj to pokazuję, chociaż niektórzy mówią zbyt szczęśliwe, jesteś zbyt radosna, drudzy nuda. Nie może tak być. Jak można takie zwyczajne życie pokazywać? No ale każdy z nas pokazuje to, co lubi. No i druga sprawa, to jest właśnie, tak wygląda to moje życie i ja nie układam żadnych scenariuszy, tylko to, co się u mnie dzieje, pokazuję. Do Kasi dzisiaj przyszedł plecak, który zamówiła kiedy?
Przedwczoraj.
Przedwczoraj. Przedwczoraj na Amazonie i tak naprawdę zużyła swoje Gutscheiny, nie?
No, na wycieczki go kupiłam.
Tak, i kupiła sobie właśnie na wycieczkę taki Secz. Pokażesz w środku? Zobaczcie, to chyba ze skóry, nie? To.
No ja mam, mój plecak do szkoły też jest z tej firmy, bo ta firma jest bardzo dobra.
Tak, to jest firma Secz. I patrzcie, tutaj w razie czego jakby chciała coś włożyć, jakieś materiały. Tutaj ma taką większą przegródkę. Tu ma właśnie na zamek, ale Kasia właśnie pokaż, że ona jest tak do góry. Zobaczcie, tu do góry można włożyć i na dół.
No.
Tutaj na wodę przegródka. O, tu na wodę.
No ja nie 100% z recyklingu.
A tak? 100%.
No.
I tu jeszcze, zobaczcie, jeszcze taka dodatkowa kieszonka, na przykład na bilet.
I tu. A i tu na słuchawki.
A, jeszcze na słuchawki. I co, cieszysz się, Kasiule?
Tak.
No i Kasia się cieszy, widzicie. Bardzo fajny. Polecasz, Kasia, ten plecak?
Tak.
Zobaczcie, tutaj jest marka Secz. Bardzo fajny plecaczek. Uch, jak tu mokro na tarasie. Oj, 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 patrzcie. Zostały siedziska i całe zmokły. Trzeba szybko je wziąć. Wiecie co, dzisiaj rano szykowałam się do wyjścia i chciałam ubrać sobie pod kolor tych spodni taką fajną. Miałam bluzeczkę tutaj z takimi jakby koralikami wszytymi. Bluzka była z Mohito. Stara, ale w sumie mało noszona, więc wygląda jak nówka. No i w każdym bądź razie, moi drodzy, co się stało? Oj, wiecie, co się stało z tą bluzką? Chciałam sobie wyprasować i za wysoką temperaturę ustawiłam i bluzka się po prostu, niestety, ale nawet nie wiem, jak to nazwać.
Nie stopiła, no tak, można powiedzieć, że tak stopiła, także na pewno miała w składzie poliester, bo po prostu się stopiła ta bluzka. Także za wysoka temperatura, bluzka się troszkę tak, takie dziurki się porobiły, no i niestety wylądowała w koszu, a ja musiałam ubrać tą, a że to bawełna, więc ładnie się wyprasowało. Już nie było takiego zamierzonego celu, że właśnie byłam tak ubrana jednolicie, bo powiedziałabym, że tamta bluzka była taka podobna kolorystycznie do tych spodni, więc taka jednolita farba. Wyglądałam troszkę, jakbym miała górę i dół, po prostu taki, powiedziałabym, kombinezon. No ale musiałam tak. No i słuchajcie, to już by było tyle. Zapraszam Was serdecznie już na jutrzejszy vlog. Przychodźcie, bo jutro Wam coś ciekawego pokażę, co dzisiaj znalazłam pod drzwiami. Także pokażę Wam jutro. Przychodźcie. Myślę, że będziecie sami zdziwieni, cóż takiego znalazłam. A tam jeszcze zobaczcie, jak ładnie wyglądają te góry z tą mgłą właśnie po deszczu. Cudownie. Po prostu bajeczny widok. Także jak jesteście w ogóle z Niemiec, to przyjeżdżajcie tutaj do moich regionów. Zapraszam Was serdecznie. Przyjeżdżajcie, odwiedźcie i zobaczcie, jak tu pięknie. A jeżeli jesteście z Polski, to też Was serdecznie zapraszam, bo jest tutaj co robić i latem, i wiosną, jesienią, i zimą. Każda pora roku jest fajna, żeby tutaj świetnie spędzić czas. Także Was serdecznie zapraszam. Póki co z Wami się żegnam i do zobaczenia już jutro. Pa, pa!